W kinie Sokół, w Trzebińskim Centrum Kultury, niezwykła gratka dla miłośników kina. Przed nami nowatorski i pierwszy przegląd filmów, fabularnych filmów krótkometrażowych Short Film.
To niezwykła gratka dla wszystkich kinomanów, aby poznać tajniki sztuki, jak również zadać pytanie na spotkaniu z reżyserami. Łącznie cztery seanse trwać będą siedemdziesiąt minut.
Hej. Macie głowy w dupie? Co? Chodź!
Nie możecie zabraknąć w naszym pięknym, urokliwym kinie. Zapraszamy każdego kinomaniaka. Widzimy się w poniedziałek.
Dziś jeszcze odbieram egzemplarz testowy, ale to nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy już składali zamówienie.
dwudziestego siódmego w poniedziałek, tutaj w Kinie Sokół. Pamiętajcie, wstęp bezpłatny!